Dzień dobry wszystkim. No pięknie, teraz wszyscy pięknie słyszeliśmy. Ja zapraszam wszystkich uczniów tutaj bliżej, żeby usiedli na krzesełkach. Witam bardzo serdecznie rodziców, babcie, dziadków, wszystkich przyjaciół szkoły. Dzisiejszą uroczystość czas zacząć. I zaczniemy od naszych najmłodszych przedszkolaczków i zeróweczki. Oddaję mikrofon pani Marcie i pani Anecie.
Witam serdecznie i zapraszam na y, przedstawienie naszej piosenki, takiej, której się uczyliśmy ostatnio. To jest y, piosenka pod tytułem Szczotka, pasta, kubek ciepła woda. Dzieciaczki zaraz zaprezentują.
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiesz dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zakręć ze mną tańcz kółeczko, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć.
Zobaczcie, maluczki chłopcy mają na sobie Skrzydełka. My wiemy, że ten, kto ma takie skrzydełka, to kto to jest? Kto to jest, maluszki? Aniołek. Tak, zobaczcie, to są aniołkowie, a to są ich pomocnicy. Duże brawa dla aniołów. Duże brawa, nie widzieć brawo? Duże brawa dla aniołów. Posłuchajcie, ci aniołowie na pewno coś nam chcą powiedzieć. Słuchajcie, co tam się dzieje w niebie? Jest coś dobrego w niebie? Co tam się wydarzyło ostatnio takiego dobrego? Jasiu, kto mieszka w niebie?
Pan Jezus.
Kto jeszcze?
Wszystkich świętych.
Wszyscy święci mieszkają, tak? A znacie jakiegoś świętego, który tam ostatnio przybył do nieba?
Jan Paweł drugi.
Święty Jan Paweł drugi. Klaskamy maluszki. Dziękujemy bardzo Asi. Ja mam to ostatnie pytanie. Kto śpiewał piosenkę i słuchał, to odpowie na pytanie, kto może być świętym?
Każdy.
My zobaczymy, kto ze świętych dzisiaj przybył na to święto. Poproszę do nas Gabrysię.
Mieszka, mieszkam w Betlejem, urodziłam się w Betlejem. Wyszłam za mąż za, męż, za mężczyznę o imieniu Joachim. Mieliś, modliliśmy się dużo lat, aby dostać dzieci. Ja byłam jego babcią. Umarłam, kiedy miałam około sześćdziesiąt lat. Wybrałam świętą Annę, bo święta Anna była bardzo sprawiedliwa.
Wadowice, rok dwudziesty, Eli rodzi syna. Szkoła kreacji, kapłaństwo tutaj się zaczyna. Pierwsze mecze, pierwsze smutki w gimnazjum placówki. Po maturze z kolegami wypad na kremówki. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego.
Kapłan Lolek dla Kościoła to prawdziwy diament. W Polsce wtedy, krótko mówiąc, jasny miały zamęt. Ksiądz Sapieha bez wątpienia czyn Krakowie wiedzie, Lolek rzeczy swe pakuje i do Rzymu jedzie.
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Całą dobę życia oddał Lolek swemu
Wnet go droga ta zawiedzie aż do Watykanu. Szesnastego października siedemdziesiątym roku słyszy świat, tam był papa i doznaje szoku. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego.
Dziękujemy bardzo. Wszyscy sobie nawzajem brawa. Duże brawa dla wspólne śpiewanie. Dziękujemy, ślicznie. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo świętym. Nagrodzimy brawami świętych. Jak, jak się spisywali święci, zobaczymy. Duże brawa. Zobaczymy, jak długie brawa wytrzymają. Duże brawa. Dziękuję pomocnikom, aniołom. Duże brawa dla aniołów.
Drodzy Państwo, kto by pomyślał, kończymy kolejny rok szkolny. Nie będę może zbyt dużo się rozwodzić, ale to też miła chwila podziękowań, pożegnań, życzenia udanych wakacji. A jako że jest to środek tygodnia, mamy różne zobowiązania, więc kolejność rozdawania świadectw poszczególnych klasom będzie różna i nie dziwcie się Państwo, niektórzy uczniowie po prostu muszą wyjść wcześniej.
First time in five years I got a diploma for something. Now, it's been great to be with you guys for this year and the last few years. Um, you know, you just keep up the good work, keep on doing what you're doing. As long as you keep on doing what you're doing and becoming all that you can be, I'll be here to help you. Okay, so we'll see you next September. God bless.
Dwoje uczniów z całej szkoły, którzy nie opuścili ani jednego dnia szkoły. Zapraszam do nas Patryka Wac i Izabelę Barczyk. Gratuluję serdecznie Patrykowi, gratuluję Izabelce. Patryk dyplom dostanie wkrótce, a Izabelka już dzisiaj. Przepraszam. Państwa, mamy jeszcze dyplomy dla uczennic, które wzięły udział w konkursie opowiadania legend. Zuzannę Misztelę, Emilkę Wrażek i Gabrysię Kisielewską. Konkurs odbył się zaledwie dwa tygodnie temu. A Zajęła pierwsze miejsce, Emilka drugie, a Gabrysia trzecie. Przygotowywali się również inni uczniowie, ale niestety onieśmieleni zostali tym talentem. Rokrocznie Centrala Polskich Szkół Dokształcających przyznaje dyplom prezesa dla jednego ucznia klasy ósmej, a Ambasada Polska w Waszyngtonie przy, przyznaje dyplom dla ucznia klasy czwartej z przedziału jeden cztery, dla ucznia klasy ósmej z przedziału jeden sześć osiem i dla ucznia liceum. W tym roku Rada Pedagogiczna po przejrzeniu zaangażowania w pracę szkoły i ocen pozwoliła sobie przyznać te dyplomy następującym uczniom. Z klasy czwartej zapraszamy Sarę Askeżarę. Z klasy ósmej zapraszamy Patrycję Płomek. I z liceum zapraszamy Patrycję Skóra. Wyróżniła się w nauce, zdobywaniu wiedzy o Polsce, tradycji i kulturze naszej ojczyzny, a jej postawa była godna naśladowania. Trzymaj tak dalej. Gratuluję. Również Patrycja, cieszę się, gratuluję. I dla Sary. A teraz chwila na dyplom. Dyplom prezesa Centrali Polskich Szkół Dokształcających za wzorowe zachowanie i szczególne osiągnięcia w nauce przyznano uczennicy Angelice Tracz. Joannice Warszawa. Jest klasa Zobacz, przepraszam.
Gabrysia Kisielewska. Zuzia Misztela. Julcia Sarama, proszę. I Emilka Barczyk.
Licealna liczy wieść o tym, nie ma tutaj tego Sylwii jeszcze dzisiaj. To jest najstarsza klasa, jestem z niej najbardziej dumna, bo to, bo to jest młodzież, która no, następny rok przystąpi do egzaminu dojrzałości. Uczyli się wspaniale, mają same piątki, są bardzo grzeczni. Także otrzymają, wszyscy otrzymają promocję do następnej klasy jedenastej. Leszek. Joanna. Gratuluję. Patrycja.
Dziękujemy wszystkim przedszkolakom za wspaniały rok w naszym przedszkolu. Cieszymy się, że był to tak wspaniały czas zabawy i nauki. Teraz wręczę nagrody książkowe i dyplomy.
Dziękuję moim uczennicom i rodzicom za ten wspaniały rok i życzę wszystkim udanych wakacji. Izabelka Barczyk, proszę. Natalia Śliwowicka. Natalia Mazurkiewicz. Emma Pszeniczek. Dziękuję. Duże brawa. Grześ. William. I Jaś. Duże brawa dla chłopców. A wszyscy chłopcy przechodzą do klasy trzeciej. Odwróćcie książki, przechodzą do kolejne zdjęcia. Dziękuję rodzicom raz jeszcze i do zobaczenia w przyszłym roku.
Ten rok dla moich dzieci, dla mojej klasy i dla mnie jest rokiem szczególnym, Ponieważ w tym roku rozstaję się z moją klasą po trzech latach. Byliśmy od pierwszej klasy ze sobą i myślę, że te trzy lata dały nam bardzo dużo, na, bardzo dużo poznaliśmy się, przyzwyczailiśmy się do siebie. No i mnie przynajmniej osobiście jest bardzo ciężko się z wami rozstać. Od razu cisną się na usta takie słowa piosenki. Tak się trudno rozstać. Dziękuję raz jeszcze ślicznie.
Brawa! Kuba i Wojciech, Kuba i Wojciech również nie opuścili ani jednego dnia szkoły. Brawo dla Kuby i Wojciecha.
Ola Kierpicka, Julia Potocki, Dawid Szczęś, Dominik Racz i Paweł Racz.
Dziękuję bardzo serdecznie. Moi drodzy, dziękuję za cały rok szkolny i życzę bardzo udanych wakacji. I wracajcie szybko, ale już chyba nie do mnie. Danielku, gratuluję. Nathan, gratuluję. Patrycja, gratuluję. Ja zapomniałam jeszcze o naszej klasie anglojęzycznej. Pani Kasia Kadziała prowadziła klasę język polski jako drugi. Oddaję głos pani Kasi.
Pani dyrektor, pierwsi będą ostatnimi, ci ostatni pierwszymi, <laughs> tak? Ja miałam przyjemność prowadzić klasę angielskojęzyczną, to jest Gabi, Simon, Ashley i Maja. Come here. Gabi i Simon bardzo dobrze mówią trzema językami, po polsku, po angielsku i po litewsku.
Za całokształt pracy, za wszystko, co robicie dla naszych dzieci. Naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo serdecznie. Moi drodzy, nadeszły jeszcze z Polski jedne nagrody z konkursu, w którym braliście udział, ale o tym powie dwa słowa pani Marta. Moi drodzy, cieszymy się bardzo, że i wy, i rodzice sięgacie do konkursów i różnych innych rzeczy, nie tylko tu w Ameryce, nie tylko w Centrali, ale również w Polsce.
W ubiegłym roku w trzecim Międzynarodowym Konkursie Plastycznym pod tytułem Przyroda w kolorach udział brało y, pięcioro dzieci. Dwoje z tych pięciorga dzieci zdobyło nagrody. Zapraszam tutaj na scenę Wiktorię Mazurkiewicz, która otrzymała wyróżnienie. I druga dziewczynka, Zuzanna Kilkicka, otrzymała drugą nagrodę. Chcę powiedzieć, że najmłodsza grupa bardzo chętnie maluje i również w tym roku, w tegorocznej edycji tego samego konkursu udział wzięły następujące osoby. Zapraszam tutaj. Natalia Modzelewski, Izabela Barczyk, Zuzanna Kilkicka, Wiktoria, Jaś Gracz i Patryk Bas. Serdecznie gratulujemy.
Moi drodzy, jeszcze ostatnie zdjęcie.